Kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na dzisiejsze moje losowanie. Kochani, pomału tutaj nasze losowania dobiegają końca. I tak naprawdę już niedługo, no właśnie tutaj zakończymy te losowania. I teraz tak, może za jakiś czas tutaj wrócimy do tych czytań prywatnych, ale no właśnie, ale w tym momencie na razie zakończymy te, znaczy to jeszcze nie jest ostatnie losowanie. Zostały nam do końca oprócz tego jeszcze dwa losowania, więc ja je zrobię tutaj do końca, te dwa losowania, które nam zostały i na tym tak naprawdę zakończymy nasze czytania prywatne. I za jakiś czas tutaj wrócimy do tych czytań prywatnych, ale w innej formie. No właśnie, tutaj też będziemy w innej formie. Na pewno może wrócimy do nich, tak jak mówiłam, na wiosnę. Może tutaj za rok latem tutaj po prostu zobaczę, no właśnie, po prostu jeszcze zobaczę, bo jeszcze nie wiem, jak będą wyglądały te czytania prywatne. No właśnie, kochani, Żeby nie tracić czasu, dzisiaj zobaczymy, kto wylosuje, no właśnie, kto otrzyma ode mnie czytanie prywatne, ale zanim tutaj wylosujemy osobę, która otrzyma ode mnie tutaj czytanie prywatne, też jakby też wylosujemy pytanie, na które tutaj odpowiemy podczas tego czytania prywatnego. Pytanie, które będzie tutaj skierowane do osoby tutaj przeze mnie wylosowanej. Dobrze, żeby nie tracić czasu, tutaj rozpoczynamy nasze losowanie. Pytanie brzmi, kto będzie Twoim partnerem życiowym? I teraz zobaczymy, do kogo to pytanie będzie skierowane, czyli tutaj wylosujemy osobę, do której skierujemy to pytanie. Lucyna W. P. Pani Lucynko, Pani Lucynko, tutaj teraz ja mam pytanie do Pani. Jeżeli chce Pani, żeby to czytanie było skierowane bezpośrednio do Pani, no to zapraszam tutaj Zapraszam Panią do wysłania mi maila. No właśnie, maila w sprawie, czy to czytanie bezpośrednio tutaj zostanie przesłane do Pani, no właśnie, jako czytanie indywidualne, czy będzie po prostu czytaniem prywatnym, ale czytaniem, które będzie ogólnie dostępne na moim kanale. To jest Pani decyzja. Jeżeli nie otrzymam tutaj jakby takiej informacji, uznam, że chce Pani, znaczy żadnej informacji od Pani, żadnego maila, żadnej informacji, to wtedy uznam, że chce Pani, żeby to czytanie tutaj pojawiło się jako czytanie ogólnodostępne na moim kanale i umieszczę je na moim kanale. Kochani, bardzo serdecznie tutaj zapraszam Was do bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania tych losowań, tym bardziej, że to są ostatnie losowania i Wasza ostatnia szansa na wylosowanie tego czytania prywatnego, dlatego zachęcam Was do oglądania tych właśnie losowań, ponieważ nóż widelec tutaj zostaniecie wylosowani, a nie oglądając tych losowań możecie przegapić też swoje losowanie i też nie będziecie wiedzieli, no właśnie, czy otrzymaliście takie czytanie. Jeżeli tak, to jakie to czytanie, na jaki temat, czego dotyczyło to czytanie, tego nie będziecie wiedzieć, ponieważ nie słuchaliście tego losowania i nawet nie będziecie świadomi tutaj Nie będziecie wiedzieli, że zostało wylosowane dla Was czytanie prywatne, które jest ogólnodostępne na moim kanale, a Wy nawet jeżeli traficie na swoje czytanie, to być może nie będziecie, no, nawet jeżeli traficie gdzieś tam, bo wy wchodzicie na moje czytania, również słuchacie tych czytań prywatnych i nawet jeżeli wejdziecie na to czytanie prywatne, na swoje czytanie, to nie będziecie wiedzieli, że to jest wasze czytanie, bo wcześniej nie słuchaliście być może losowania, podczas którego tutaj wylosowałam dla Was to czytanie prywatne. Kochani, ponieważ to są już ostatnie czytania i praktycznie to jest już ostatnia szansa, żeby wylosować czytania prywatne, żeby ktoś z Was otrzymał ode mnie czytanie prywatne, dlatego zachęcam Was do słuchania i też do oglądania tych losowań, nie tylko tych czytań prywatnych, które pojawiają się na moim kanale, ale również czytań, no właśnie, nie tylko czytań tutaj prywatnych, które pojawiają się na moim kanale, ale również czytań, również losowań, podczas których zostały wylosowane to czytania. Bo jeżeli nie słuchacie tych losowań, to być może nie natraficie na losowanie, na którym zostało wylosowane wasze czytanie i nie będziecie wiedzieli, że po prostu takie czytanie macie. No właśnie, takie czytanie jest wasze, dla was i o was. No właśnie, nawet jeżeli traficie na to czytanie prywatne na moim kanale ogólnym. Kochani, dziękuję bardzo za dzisiejsze losowanie i do usłyszenia na kolejnych losowaniach.